Siemanko, siemanko, z tej strony Parzival. To już będzie chyba szósty odcinek z Mount & Blade Warband. Dobra, zobaczymy, gdzie my skończyliśmy w ogóle. Dobra, zobaczmy, gdzie my skończyliśmy. Jakoś cinko tutaj. A nie, mamy cały zamek, faktycznie, mamy zamek przejęty. Już o tym zapomniałem. To ile mamy kasy? 2,5 tysiąca. Tu jadą jakieś typki, 77 typa. No tu mamy prawie 100. Zobaczmy raporty. Tylko Sarranidzi są na nas wkurzeni. A poza tym to sobie możemy na luziku tam zapierdzielać gdzieś, kupić sobie trochę ludzi. Pojedziemy. Zobaczmy, kupmy coś, nic tu nie ma. Musimy jechać dalej chyba. Dobra, jak tu jechać? Czeles. Lecimy, werbuj ochotników. Super. No i zobaczmy, co tu będzie. 50 dolców straciłem. I co tu będzie, co tu będzie? No na razie często tutaj można trafić w Warbandzie na jakieś oblężone wioski, że bandyci najeżdżają, ale no na razie nie widać nic. Tutaj już się szkolą, może na włóczników lepiej nie będzie. Choć kusznicy też by się nam przydali. Dobra. Kurde, ale mgła. Masakra. O nie, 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 nie. Ja nie chcę walczyć z nimi. Dobra, czyli wyszliśmy w sumie na plus. Nie dość, że zapłaciliśmy za cały nasz oddział plus cały zamek, to jeszcze na plus wyszliśmy. No to zarobiście. Tam 5 dyszek do przodu. 13 dolców, czyli taniuśko. Sobie to bierzemy. Jeszcze tu zajrzymy. 5 typa. To już mamy 29 osób. A ile możemy mieć? 64, dobra. Ależ tu nic nie widać. Po prostu mgła jak jasny gwint. Włócznika szkolimy. Tutaj kuszników robimy. Jedziemy dalej. Nic tu nie widzę. Nic tu w ogóle nie widać. Ale dobra. Veluca, zajedźmy tu. Zobaczmy, jaką mamy zbroję. No, zbroję mamy dobrą. Cały sprzęt mamy chyba całkiem dobrej jakości. Zobaczmy, czy nie ma tu nic lepszego.
O, czy ja wiem, czy to lepsze? Raczej nie. 44. No nie ma chyba lepszego nic. Tylko nie wiem, o co chodzi z tym niezbalansowane. Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Bo ja kurczę w sumie nie mam długiego stażu w graniu w mount & Blade. Więc jeszcze wszystkiego nie ogarniam. To w sumie dziwne, bo kupiłem sobie chyba mount & Blade jakoś na początku 2020 roku. I tak sobie ogarniam, patrzę, że lol, jaka fajna gierka, czemu ja tego wcześniej nie widziałem. Kiedyś słyszałem, że moi koledzy z klasy grali w mount & Blade, ale ja w sumie myślałem, to jakieś pewnie cienkie. Tak, nie byłem tego przekonany. A tak teraz patrzę, Powiedz mi więcej, dobra. Nizar. Swadiańska armia. Czy coś się tutaj wydarzyło? Dobra. Fajnie, że oni opowiadają coś czasem. Zasadzka. Zobaczmy. Dobrze jest chyba ich unikać. Tak chodząc bokiem. No, i tak nie udało mi się uniknąć. Najsik. No i to było na tyle. Dobra, teraz możemy sobie zwerbować. Skóry. Nie, nie, nie. Skór my nie chcemy. Ale dobra, mamy już trochę ziomków. Kusznicy, włócznicy i włócznicy. Dobra, super. Teraz możemy sobie pojechać. Spróbować podbić kolejne miasta. Jak dobrze pójdzie. Werbujmy ochotników. Zobaczmy zapasy. Nic nie ma takiego konkretnego. Więc lecimy dalej. Lecimy tam w głąb. Tutaj o może coś będzie w tych miastach od Krygitów. Tutaj nie było nikogo. Zajedźmy do Halmaru. Tu nic też nie ma. Zbroje. O, to by było dobre. 29, 24 to byłoby sztosowe. To są spoko, ale to nie to. To by było zarąbiste. Szybko nam się jedzenie kończy, tak patrzę. Ale w sumie mamy sporo armię. Więc tak powinno być.
Zobaczmy, jest tu coś? Jest. Bierzemy to. Przyda nam się na później. A tymczasem jedziemy spróbować się wbić na jakieś terytorium tych Saranitów. Zobaczymy, czy nam się uda coś kolejnego podbić. Choć tak chwilowo raczej nie sądzę, bo to nie jest jeszcze mocna armia. Przydałoby się trochę Nordów skombinować, bo wiem, że oni są mocni. Pisaliście tam w komentarzach parę razy pod wcześniejszymi filmikami, że są mocni. O kurde, 94, łojeny. 67. No, o kurna, 66. Cała armia. Spaduwa. Oni nam zburzą to po prostu nasze lenno, bo tego się nie da wybronić. Za dużo tego jest, znaczy nie no, może by się dało. Ale po co mamy aż tak tutaj ich cisnąć? To będzie aż przesada. Tym bardziej, że ta armia no nie jest po nie mam już kasy. Przydałoby się skądś zakombinować trochę kasy, by dla nich najechać wioskę. Ale no na razie lepiej siedzieć cicho. Jak oni trochę odjadą. O kurde, ile ich tam? 220 to jest Hasultan Hakim w takim razie. Ojej, on mi zaraz tu przyjadą całą armią i nam nastukają, coś tak czuję. Ale bym tym dał, to dał. Ile ich tam jest? 67 łuczników, jeźdźców jest 5, 1 mameluk, mistrz łuku, piechur weteran. No ciekawe, czy mamy szansę z taką armią. No kurde, gdybym mógł ich jeszcze przeszkolić, byśmy ich sklepali, a tak to już trochę lipa. A nie chcę zabierać ludzi stąd. Może spróbujmy. Spróbujmy. Zaatakujmy. Zaraz, zaraz. Czekajcie, tutaj. Przydałoby się ich trochę ogłuszyć. Ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Może lepiej ich sklepać od razu. Mają jednego mameluka, więc trzeba będzie solidnie im przyłożyć. Ała, jeden od razu dostał w heada i już leży. Więc... Dobra, dostał. Dobra, jeden się nakrył już tam nogami.
Dobra, mamy dwóch. Jest super, dwóch typów zrobiliśmy tych głównych. Została jeszcze piechota. Piechota już nie będzie taka mocna. Skopiemy im tyłki. To na luziku, nawet wezmę może obuchowe coś. O kurde, ależ tego jest. Dobra, to jednak nie jestem pewny, czy my tak na luziku ich sklepiemy. Zwłaszcza, że są tutaj ci głupi oszczepnicy, których nienawidzę. To są głupi po prostu i cały czas strzelają z tych oszczepów, jeny. Dobra, tam już ktoś dostał. To są nasi, więc... O, tam kogoś zdzieliłem trochę. Tu ktoś dostał, tam ktoś nie żyje. O, dzieje się sporo. <laughs> Ale dostają tu po głowie. Ojeny. Ojeny, ojeny. Już nawet nie widzę, kto tu dostaje. Zaraz jeszcze mój własny gość dostanie. No i tu jednego zdzieliłem. Znaczy ja im chyba nic nie zadaję swoim. No nie, tu jest mameluch. Tylko z łuku. No, posiłki przyszły. Broń się. Chodź na luty, no. No dawaj. Ała, chyba z oszczepu dostałem. No już tak czuję, że dostałem z oszczepu. Ała! No te oszczepy dużo biją. No jeszcze żyje, no ileż on ma tam tego HP? No jasny gwint, no. O, leży. Ogłuszmy trochę ludzi. Dobra, na razie jeszcze nikogo się nie udało ogłuszyć. To kiepsko, ale już patrzę, że sporo osób straciliśmy. Dobra, jeden dostał. Drugi dostał. Dobra. Powolutku dostają, no. Troszkę. Fajnie, dostał drugi. Kurde. Dobra, trzech. Trzech mamy, albo i czterech, w sumie nie liczyłem tak dokładnie. No tak łącznie to chyba już sporo ich tam, z 7 na pewno jest. Wszystkich. Ale pod rząd to nie wiem. No kurde, no co oni tak przywalają z tych oszczepów? Jasny gwint. Broń się, no. Już mało zadaje. Trzeba lepszej broni, no. A masz, no. Od razu skuteczniej, no. Tak powinno być.
Ja bardzo cenię sobie te bitwy w Mount & Blade, bo są takie, jak na taki silnik graficzny i na tamte czasy, kiedy Mount & Blade wyszło, no to to jest naprawdę dobra gra. To jest naprawdę dobra gra. Dobra, straciliśmy 11. To nie jest tak źle. Weźmiemy sobie honor. Mistrz łuku, łucznik i może trzech harcowników. Będzie spoko. Mamy już trochę teraz rzeczy do sprzedania, fajowo. Trochę jakiegoś tam sera, jakiś tam dupereli. No, opłacało się jednak go zaatakować. Bo mam już jakiś ekwipunek do sprzedania. Dobra. To tak. Ulepszamy naszych ziomków. Tutaj wszystko. Wszystko. No już nam nie starczy kasy, niestety. Co my tu możemy pakować? Inteligencja. Przydałoby się nam plądrowanie. Mamy trochę za mało tego. Ale no. Inteligencja. Tak. Żelazna skóra oraz plądrowanie. To będzie dobry początek. Trochę w jednoręczną i nice. Pojedźmy. O nie, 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 nie. No nie, to chyba jakaś piętnastka tylko wyjechała nas zaatakować to. Zostawmy może tutaj więźniów. Niech oni tutaj sobie siedzą. I nie będą nam uciekać przynajmniej, bo w zamku szanse, że ktoś ucieknie, są dużo mniejsze. Pojedźmy do jakiegoś bezpiecznego miasta. Kurde. Ileż ich tu jest? No masakra. Cały czas gdzieś jeżdżą. Dobra, lećmy może do jakiegoś... Jak to się nazywa? No właśnie, do jakiegoś Veluca. I zobaczmy, co my tu mamy. To sobie sprzedajemy. 24. Albo zaraz, zaraz. Najpierw zobaczymy, jaki ekwipunek mają nasi ziomkowie. Bo to jest najważniejsze. Nizar, zobaczmy. On tu patrzy, jeszcze chyba nic mu nie zmienialiśmy. Bo ma jakiś słaby ekwipunek. 20 mu damy, to już będzie coś. 24 hełm. Wekiera jako druga. 25, 16, nie, to się nie opłaca.
Tarczę tam też może w sumie dostać, to nic mu się nie stanie. On może nosić łuk? Nie może, dobra. To jeszcze tylko jakąś zbrojkę lepszą, ale on w sumie ma całkiem dobry pancerz. Jak na początek, więc niech siedzi. A jeszcze on ma umiejętności do rozwinięcia, no jak fajnie. Tutaj nic nie rozwiniemy, tu też nie. To się nie opłaca, zręczność i siła, siłę. Pójdziemy w siłę. I może... Posługiwanie się tarczą, no to on ma. Jazda wierzchem 2, strzelanie z konia. Może szkolenie? Nie wiem, czy to coś daje. Ogólnie napiszcie w komentarzach, czy szkolenie od członków drużyny coś daje, bo ja w sumie nie wiem, nie jestem jeszcze taki dobry w Mount & Blade, więc wszystkie porady mile widziane. Dobra. Marnic. On ma tutaj chirurgię. To jego warto chyba będzie rozwijać pod kątem właśnie tej chirurgii. Dobra. To właśnie warto go moim zdaniem rozwijać w tą stronę. Wyposażenie. Zobaczmy, co on tu ma. 37. Nie ma jakichś specjalnie dobrych, ale w sumie nie mam lepszych, tylko takie coś. No i coś lepszego od pałki to na pewno się znajdzie. Tu jest 18. 25, 18. No to niech będzie. A to damy na drugą. No i zawaliście. Jeszcze jakaś tarcza. I mocny ziomek. Łuku to on chyba nie może nosić. A jak? No to więc będzie bez łuku, bez łuku. Tych nie możemy przeszkolić, więc resztę sprzedajemy po prostu. Sprzedajemy tutaj już ten złom. Nie no, bez mięsa. Mięso się przyda. Po prostu sam złom, a jedzonko sobie zostawimy. Dobra. I przeszkólmy tych ziomeczków. No. 6 weteranów. No to będzie już kozacka armia. No tego się nie spodziewałem. Małe czynsze w zamku i mam teraz długi, no lipa. To musimy pojechać skopać komuś tyłek. Wtedy się od nas odczepią. Ale ich tam kurczę strasznie dużo jeździ, ja nie wiem. Ależ armia, ależ armia. Oni cały czas tu jeżdżą, jeżdżą i jeżdżą, i patrolują i jeżdżą. A niech to jasny gwint. O, jest noc, może się uda komuś skopać tu tyłek.
Dobra. Fajnie, to sobie weźmiemy. 5. To nie będzie raczej dużo. Dobra, mamy już trochę mięsa, to możemy gdzieś to opylić, pojechać. Dobra. Szanse na wygraną są naprawdę nieduże. Ale spróbujmy. No szanse to są naprawdę nieduże. No będzie ciężko, no bardzo ciężko moim zdaniem. Jeśli mają dużo jeźdźców, to nie żyjemy od razu. A jeśli nie mają dużo jeźdźców, no to są szanse, że coś ugramy po prostu samym bohaterem. Mamy tam jakiś w miarę dobrze przeszkolony... Kurde, co to za jakaś mucha mi tu lata? Dobra. Mamy całkiem dobrze przeszkolonych kuszników, bo są już jednak szkoleni kusznicy, no. Więc mogą być. Dwóch konnych, oni mają też dwóch. No dobra, atakujmy. O, mamy trzech konnych, o. No to jedziemy. Dobra, dwóch zdjęliśmy. Zostało jeszcze 89 w takim razie. Ważne, żeby tych łuczników zblokować, żeby oni nie mogli sobie rzucać tymi oszczepami, bo kurde, właśnie z nimi jest największy problem. Nie lubię tego już typa głupiego, bo ma jakąś taką lansę. Dobra, najsik dostał po głowie ten typ. Nice, dostają tam po głowie. Tam nasz bohater widzę, jeden z bohaterów sobie radzi. Mamy sporo HP, więc myślę, że tu damy radę ich. O kurde, dobra. Jednak chyba nie damy rady w takim <laughs> razie. O jeny. Nienawidzę właśnie tych typów głupich z tą lansą, bo oni są głupi, bo przyjadą ci całe HP na hita po prostu. No to jest kiepsko. No, mogliśmy ich zrobić, ale sporo nam zadali.
Nie wiem, czy jak kliknę odejdź, to czy nas pojmą, czy nie. Chyba lepiej by było walczyć, ale oni mają jeszcze 54, to jeszcze mają konnych. O! Czyli możemy nawiać im jeszcze. To zawaliście. Spieprzamy stąd, bo kurna oni nam napierdzielą. To strasznie. Dobra. Zdążę się schować, więc super. No i super, pojechali sobie. Jeny, po prostu taki stres. Już myślałem, że kurde po mnie, a to jednak nie. No nie wiem, gdzie tu muzyczka się nagle wywaliła. O, już jest. Muzyczka. Kurde, ileż tego tu jeździ, masakra. Co za jakaś mucha? Wojeny. Skąd to tutaj wleciało? Ale mamy jeszcze długi. Powinniśmy chyba jednak trochę wziąć tutaj, oddać tej armii i po prostu pojechać do jakichś lordów, żeby sobie narobić trochę jakichś zadań, jakiegoś czegoś. Weźmiemy tych 5 typków, pójdziemy ich gdzieś opylić. Nie wiem, gdzie będzie pośrednik okupów, ale to się ogarnie zaraz i zobaczymy. Pojedźmy tutaj może do Jelkali. Sobie tędy. Super. Odwiedź tawernę. No i zobaczmy, zobaczmy. Wędrowny jakiś asik, strażnik karawany i handlarz książkami. Nie. No to jedziemy dalej szukać. No tu nie ma, nie ma, nie ma i nie będzie. Znaczy nie, no może później będzie, ale na razie nie ma. Więc lecimy do Veluca. Nie handlarz, czyli tylko Tigr? Co? Jaki tigr? A, to chyba u Nordów. Dobra, bo tam kogoś oblegali. Czy tu jest... O, jest pośrednik. Sprzedajemy tych typków. Będziemy mieli trochę kasiory na cokolwiek. Ale zaraz, tam ktoś był. Zaraz zobaczymy, kto to jest. Tak w sumie nie sprawdziłem. To jest ta Katrin. Nie wiem, czy ona może być w naszej kompanii, ale weźmiemy ją na razie, zobaczymy.
No zobaczmy. Nizar, Marnit, Lezalit. No i coś czuję, że Lezalit będzie się z nią kłócił. To będzie lipa. Ale to zobaczymy później. Wyjdzie w praniu. Mam jeszcze trochę kasy. Trzeba będzie porobić jakieś questy tutaj. Może właśnie Veluca albo ten Matias do usług. O, podatki. No właśnie. Zarąbiście. Jedziemy. Zbieramy. Będziemy mieli już trochę kasy na start. Dobra. Dalej zbieramy. Nie wiem, czy tam się chyba obniżą no, wpływy w tym mieście chyba nam się obniżą, ale i tak warto. Bo będzie mniej więcej kasy. Znaczy, no trzeba będzie to oddać, ale możemy też nie oddawać. No ale i tak chyba to oddam. No już niech będzie. No sporo tego jest, kurde, ale to się zbiera. 2 dni już tam zbieram. No dużo, dużo. Wszyscy dostają po głowie. Widzę, że ci Nordowie tam głównie dostają. O, to z tych podatków mi od razu długi zapłaciło. <laughs> O jeny. No cały czas jakaś tu głupia mucha lata. Dobra. Splądrowano wioskę. Znowu. Tamtej wioski na razie nie da się wybronić, mamy tylko jeden zamek. I trochę mało armii, więc na razie, żeby utrzymać w ogóle nasze państwo, musimy się nieźle narobić. Jak tam przyjedzie oddział, nie wiem, 400-500 typa, no to będzie trochę ciężko. Po prostu nas zrobią. Nie no, ale serio, ale to długo zbiera. Ile jeszcze tych podatków tam jest, to ja zaraz serio się zastanowię, czy tego sobie nie zabrać. Uległy pogorszeniu. 7700, no to to jest po prostu... To jest po prostu kozak. O nie, no to się zmarnowało. Dobra, zapomniałem już w sumie o tym.
Ale jakiś zysk jednak jest, więc tam luzik. Zobaczmy, gdzie on jest. Fralthin jakiś, tam Veluca jest pusta. My szukam tego Matias jakiś tam, czy jak mu tam, zaraz zobaczmy, jak on się nazywał? Matias. Dobra. Gdzie jest ten Matias? Serindiar. Gdzie to jest? Serindiar. No tam. Jedziemy w tą stronę. Kurde, już nam wsiedli na głowę jakieś typki. No dobra, no i on tu miał być, no i gdzie on jest? No i nie ma tu nikogo, no. Lipa. Co to ma być? No co to ma być? Nie ma nikogo. O, tu ktoś jedzie. To jest. O, to właśnie ten typ. Dobra, daliśmy w sumie wszystko, co mieliśmy chyba. Tak? Nie, jednak coś nam zostało. Czyli oddaliśmy, jeszcze zostało nam troszeczkę i zapłaciliśmy nam te długi, więc jest fajnie. Dobra, będziemy w następnym odcinku tutaj zbierać znów armię i rozbudowywać nasze królestwo. Tamten zamek trzeba umocnić i tak zrobić, żeby tam było tak z 300 ziomeczków. I wtedy będziemy mogli uderzyć na jakiś Sharis albo coś i tak w szybkim tempie, żeby oni nas nie zaatakowali, jednocześnie żebyśmy coś zdobyli. Tak będziemy działać w następnym odcinku. A tymczasem na razie wystarczy, bo już jest w sumie późna godzina, nie wiem, kurczę, kiedy ja to nagrywam. Już jest hazerowa. Bo nagrywam tutaj już z jakąś godzinkę. Znaczy jeszcze nagrywałem w ten sam dzień Warcrafta. Więc na dzisiaj to będzie tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, suba i zapraszam was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!